Idziemy na cmentarz, sprawdzimy, jak tam znicze u Krzyśka Kononowicza. Jego rodziców, dziadków. Ulica Baboli, Boboli, Świętego. Cmentarz katolicki parafialny. Wieczności próg. A co mi się świeci, czy nie? Świeci, coś tam widać. No, niestety. Co innego dzisiaj robiłem, także deseczki nie wziąłem, ławeczki nie naprawię. Czekam cały czas, aż ktoś mnie wyręczy. Może nie wszyscy ludzie na świecie to czubki, frajery i hieny cmentarne. Może jakaś dobra dusza przyjdzie i to zrobi za mnie. Ciekawy jestem, czy tak się stanie, czy, czy znowu jedyny palący się znicz to ode mnie, a ławeczkę jednak w końcu ja będę musiał naprawić. Przypominam, droga do Krzyśka za bramą wzdłuż ogrodzenia. Idziemy, aż dochodzimy do kranika z wodą. Czemu w nocy? Bo akurat dzisiaj cały dzień robiłem różne ważne rzeczy i dopiero o tej porze mam czas zajechać. A przed kranikiem kwiatki rumianki. Wchodzimy w aleję ławeczek. Te ławeczki w lepszym stanie. Tak to bywa. O, jak się kamienną ławeczkę zrobi, to trwalsza jest. Także idziemy, idziemy, idziemy. Aż dojdziemy do grób w rekonstrukcji, do ławeczki z połamanym jedną deseczką siedziska. Ja tu zapasowy znicz mam. To obrazuje w sumie obraz szkolnej siedemnaście. Ta połamana ławeczka miesiącami, której się nie da naprawić, bo, bo coś tam. Yy, no, mój znicz się pali. Ten biały tam, bateryjny, od miesięcy. Widzę, że ktoś przyniósł jednorazowego śmiecia, który się jeszcze pali. A zniczów to akurat dużo, tylko widzicie, co z tego, że przynosicie znicze jednorazowe, jak po jednym dniu one się już nie palą. Więc tylko produkujecie śmieci. Bez sensu. Jak coś robić, to żeby było trwale, żeby działało. O, jeszcze ten działa. Ten znicz działa też. Biały. Zgaszę lampy, to będzie widać może, tak? Że ten się pali.
I ten się pali. Także tak. To nie muszę wymieniać. To pójdę jeszcze sprawdzę, jak na tamtym grobie. Oła. To idziemy, idziemy, idziemy. Te ławeczki są takie dobre w miarę współczesne, składane, odporne, wytrzymałe. Ale wiecie, kiedyś to antycznie się robiło. Tu nawet ktoś wycieraczkę gumową położył, żeby się nie pośliznąć na tych kamieniach w kamiennym kręgu. Aleja cisów. W sumie film na cmentarzu może i nie powinien być taki przegadany, bo cmentarz to miejsce refleksji, więc oglądając ten film, który dla was nagrywam, każdy z was powinien chwilkę zastanowić się, nabrać dystansu do swoich spraw, do swojego życia, pomyśleć, czy aby dobrze pożytkujecie czas wam dany w życiu, co zostanie po was po śmierci, czy zrobiliście w życiu coś pożytecznego, czy jak przegrywy tylko hejtowaliście jak czubki frajerzy i hieny cmentarne. Także tak naprawdę nic wartościowego nie zrobiliście, nie robicie. A może jeszcze dręczą was jakieś uzależnienia, kompleksy. Stąd hejt zakompleksionych przegrywów życiowych. Mhm. Pamiętam, że to jest przy takich dużych roślinach. O, ale zarośnięty grób. Oj. Muszę naostrzyć tarczę taką w mojej podkaszareczce. To wtedy coś podziałam. Albo tu, albo następny. Chyba tam. O, jaki przechylony grób.
Po swoim zniczu poznam. Tak mi się wydaje się. Czyli to tam? Hmm, hmm. Tak, to chyba gdzieś tam było. Tak, poznaję, to, to chyba tutaj ten znicz. No to idziemy. Tak jest. Grób rodziców Kononowicza pod takim, o, dużym, dużym. Co to za drzewo? Jest? Jakaś tuja cyprysowate. Znicz się pięknie palił. Jedyny? Nie, to poczekajcie, tu jeszcze drugi jest. Trzeci jednorazowy, czwarty. Czy on się pali? Wszelki wypadek mam zapasowy za cztery złote, nie? Tak on się chyba pali. Czy nie? Zaraz zgasimy lampę. Nie, nie pali się. To tylko odbicie. To tylko urojenia, że się pali drugi. Pali się tylko jeden. I tak było z pomocą dla Krzyśka Kononowicza. Jest dużo urojeń czubków frajerów, yy, hien cmentarnych, którzy, którym się wydaje, że oni by pomogli lepiej. Ale prawda jest taka, że pomagał tylko kanał Mleczny Człowiek i ja. A reszta czubków frajerów, hejterów, hien cmentarnych tylko gadała zakompleksioni, że oni by może e, pomogli lepiej, ale nigdy nie pomogli lepiej. Taka jest prawda, a prawda nas wyzwoli. Dobry ten telefon jest, dobrze nagrywa. Dobra, to idziemy z powrotem, bo już osiem minut filma. Tutaj w ogóle się przejść nie da przez te chaszcze. Tak jest źle. Taki zarośnięty cmentarz. Ja jak Łukaszek zaraz będę. Chodzę i nagrywam, bo się boję. To na żywo powinienem transmisję robić, bo w razie czego to, żebym miał ze trzystu świadków, yy, że ktoś na mnie napadł, nie? A na mnie jakoś nikt nie chce napaść, no. Z wyjątkiem chorego psychicznie Łukaszka, nie? Ale nawet jemu przeszło, nie?
Za to farmazoni, że na niego ktoś chciał tam napaść. Ale tylko jak go pytają, bo przecież mówi, że są nagrania, sprawcy, plakaty, nie? Ale policja, jak pytają go, co z tą sprawą, to on mówi, o, to szeroki temat, nie? Zapytajcie chorego psychicznie wariata o jego urojenia. Yy, złap, złapcie go na kłamstwie, nie? To on wam powie, um, szeroki temat, nie będę na ten temat mówić, nie? Bo to szeroki temat. Bo nic takiego nie miało miejsca, nie? Bo tak poważne zarzuty, zlecenie pobicie i tak dalej, to już dawno ktoś by był osądzony, skazany i tak dalej, nie? Nie, to tylko urojenie Łukaszka. Tak jak to, że on pomagał dla Krzyśka Kononowicza. Wszyscy wiemy, jak było naprawdę, że go okradał, wystąpił przecież w sprawie dla reportera. Jakby udawał, czy zapomniał, że widziały to, nie wiem, tam tysiące ludzi, miliony może nawet, nie? Że jest taki głupi, chory psychicznie debil z Białegostoku, baba z brodą, który coś tam próbował brąchać, że on broni rzekomo jakiegoś interesu Białegostoku i z tego powodu Kononowicz powinien zostać zakazany, zutylizowany i zniknięty z przestrzeni publicznej, nie? Bo on jest przeciwko nagrywaniu filmów z Krzysztofem Kononowiczem w internecie. No ale jak się okazało, że jest dlatego przeciwny nagrywaniu filmów z Krzysztofem Kononowiczem w internecie, bo jemu nie wyszło nagrywanie filmów, to jego kolega uciekł ze studia Barnej. Jak go zapytali, dlaczego on za pomocą fałszywego testamentu chciał zamknąć Kononowicza w D P S-ie czy w szpitalu i przejąć jego dom, majątek. A Łukaszek wyszedł na durnia, jak zwykle przegrywa życiowego i czubka frajera i hienę cmentarną. I to tyle.